Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki filmik, w którym pokażę Wam, jak prawidłowo wysadzić sałatę rzymską do gruntu. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Sałatę rzymską wysiewałam dość dawno temu, pikowana była ostatni raz około 20 marca, więc już ponad miesiąc temu. Teraz mamy ostatni tydzień kwietnia, więc najwyższy czas, aby trafiła do gruntu. U mnie będzie rosła na skrzynkach podwyższanych, które przykryłam taką naturalną ściółką z biowłókniny, którą zakupiłam oczywiście na Allegro. Jeżeli chcecie, to podlinkuję Wam na dole. Jest to bardzo fajny sposób na to, aby wyściółkować swoje skrzynie. Ja mam wyściółkowane tak dwie dla testu, ale też ponieważ w pozostałych mam inne rośliny typu korzeniowe i byłoby trudno wyściółkować takim materiałem. Jest to fajny sposób, ponieważ ściółka ta będzie zapobiegała rozwojowi chwastów, więc na pewno będzie mniej plewienia. Jak widzicie, ja zrobiłam otwory w tej macie ściółkującej i będziemy w nie wsadzać sałatę rzymską. Widzicie, moja sałata rzymska prezentuje się na chwilę obecną super. Ma bardzo fajny system korzeniowy i pamiętajcie o tym, że sałatę sadzimy na tą samą wysokość, głębokość, na której rosła. Jeżeli jest ona bardzo wyciągnięta, oczywiście możemy zasypać ją lekko wyżej, ale musimy pamiętać o tym, aby nie zasypać serca rośliny, czyli tego miejsca, z którego wychodzą listki. Jest to bardzo ważne, ponieważ wtedy możemy roślinkę zabić, a tego byśmy oczywiście nie chcieli. Sałata rzymska jest fajną rośliną, która ma taką wyższą tolerancję, jeżeli chodzi o temperatury i o pójście w kwiat, więc mam nadzieję, że będą fajne plony i zbiory. Jest to roślina, która nadaje się na teraz taki jakby przedplon i później poplon, czyli możemy ją siać na jesień, na przykład pod koniec wakacji, lipiec, sierpień, na początku września i wtedy będziemy mieć zbiory późną jesienią. Jest to fajne rozwiązanie, więc na pewno będę wysiewała na kolejny rzut właśnie wtedy. U mnie sałaty te mają dość duży rozstaw, ale jeżeli macie mniej miejsca, to możecie oczywiście zachować mniejszy. U mnie jest to około 20 do 30 cm.
Tak plus minus. Mam nadzieję, że się fajnie rozrosną i dadzą duże plony, ale jest to sałata, która charakteryzuje się tym, że ma taką bardziej zwięzłą główkę, więc nie musi mieć wcale tyle odstępu. U mnie towarzyszyć sałacie będzie oczywiście później wysadzana kapusta i kalafior, ale to będzie w kolejnym odcinku, więc zapraszam Was do subskrypcji. Wtedy pokażę Wam, jakie mam piękne rozsady kapusty wczesnej, tej ekspres, kalafiora czy brokułów. Na pewno będziemy też już wysadzać do gruntu, ale to w innym odcinku. Jeżeli nie macie przygotowanej rozsady sałaty rzymskiej, to oczywiście możecie nawet teraz siać ją wprost do gruntu na głębokość około pół centymetra do centymetra. Myślę, że w rozstawach właśnie co 20 cm. Wtedy na przykład do jednego dołeczka malutkiego dajemy po kilka nasionek, potem możemy to przerwać lub wyciąć te, żeby pozostało po jednej sałacie rzymskiej. Wtedy będą większe zbiory i łatwiej zawiąże główkę, mając więcej miejsca. No i później na jesień, lipiec, sierpień możecie też siać wprost do gruntu lub też przygotować rozsadę. To już zależy tylko od Was. Na pewno będzie łatwiej uprawiać z rozsady, ponieważ mamy większą pewność, co wyrośnie, w jakiej ilości i jak będzie wyglądała rozsada. Oraz też nie zjedzą nam ślimaki tego od razu. A jeżeli macie w ogrodzie ślimaki, to oczywiście zacznijcie z nimi walkę już teraz, póki jeszcze ich nie ma zbyt dużo i nie rozmnożyły się. Tak wygląda efekt końcowy. Mamy tutaj kilka sałat rzymskich. Mam nadzieję, że ładnie urosną. Będą mieć wystarczająco miejsca. Pamiętajcie, żeby teraz te sałaty, które wysadziliśmy do gruntu, przykryć agrowłókniną. Może być zimowa, wiosenna, tak aby miały po prostu te rośliny cieplej. Piszcie w komentarzach, czy uprawialiście już sałatę rzymską u siebie w swoich ogrodach. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!